Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Starsa. No i no, y, polecam subs- subskrybować, lajkować y, i y, polecam y, oglądać moje filmy. Y, dużo będzie teraz z Brawl Starsa, bo oczywiście Brawl Stars to mega fajna gra i będziemy grać z moim kolegą, y, z którym już wielokrotnie grałem i nagrywałem, więc powinniście go znać.
Let's go, go, go!
Siemanko widzowie, no dzisiaj taka zmianki troszkę, tak, miałem być kita, no było na czterdzieści. No i jakby teraz być tego pieska, ale wbijam teraz kita na czterdzieści.
I I, i, sorry, i sorry widzowie, że tak długo nie było filmów, ale po prostu y, bi, ja byłem gdzieś, a ja byłem w dużej ilości y, w dużej ilości miejsc i po prostu nie miałem jak nagrywać.
Thrilled to be here. Really.
Y, bo wra- przyjeżdżałem tam, y, ba- przyjeżdżałem tam, chwilę se pograłem i już wracałem do domu, a później byłem, a później już szłem spać. I tak było przez długi, długi czas. I dopiero teraz tak, i dopiero dzisiaj mam taki całkowicie dzień wolny, więc no. I dla...
No widzowie, no.
I u mnie się na koncie dużo zmieniło od tamtego czasu. Na kicie do, na ki,
Mnie też się zmieniło tamtego czasu pucharkami.
na kicie dobiłem tysiąc. Na, na, Ed, na Edge, na tej, na, na Edgarze zrobiłem praktycznie dziewięćset i na Sandy dobiłem trzydzieści. Wiem, że się jakoś mega dużo nie zmieniło. O, jeszcze na Fengu dobiłem pięćdziesiąt, ale spadłem. No właśnie. Ale tak to, ale tak to nie ten. Tak to za dużo się nie zmieniło. Dobra, dawaj go to.
I guess I have to do stuff.
Tak mi zrobił. I to był wbił na kicie widzowie.
Nie będziecie go... Jak nie będziecie go za... Jak nie będziecie mojego kolegi za dobrze słyszeć, to, to się tym nie przejmujcie, bo my gadamy przez telefon, więc nie będzie jakoś dobrze jego, niego, jego słychać.
So tired.
No tak, widzowie, no. Nie będzie za łatwo, no.
Wiem, wiem.
Ty czekaj na daleko, ja atakuję na blisko. Dobra, ee, e, top trzy, top trzy, top trzy. Dobra. E, no widzowie, może odcinki wpadną na Fortnite.
Chill.
Okej. Nie wiem atakować jeszcze. Samuel, prawda? A może odcinki padną na Fortnite?
No, mogą, mogą. Znaczy u mnie na kanale nie będą wlatywać. U mnie na kanale od, od tego czasu będą tylko z Brawl Starsa. A u niego będą i z Brawl Starsa, i z Robloxa, i u mnie będzie teraz kanał Brawl Starsowy.
미쳤어?
Więc no. Więc jak,
No u mnie
Oh, did I smell tuna?
jak lubicie, jak, jak lubicie Brawl Starsa, to polecam subskrybować, bo będą bardzo często filmy i właśnie z Brawl Starsa.
chyba tylko z Brawl Stars.
Będą dużo.
Ale piszcie, widzowie, piszcie w komentarzach, co mamy grać, ale taką wspólną grę, jak
Leon ma dziewięć.
Good night.
Tu, turu, turu, turu. Dobra, trzecie miejsce. Plus jeden.
zero, zero, zero puchar.
Calm down, everyone.
Czekaj, zobaczę. Jakie ty masz pucharki na kicie? Masz trzydziestą szóstą rangę na kicie? A to... Ej, dobra widzowie, to dzisiaj będzie filmik z dobijania, y, y, pomocy dobijania mojemu koledze kita na czterdziestą. Ja sobie wezmę go.
Oh, did I smell tuna?
Jak będziecie coś słyszeć o mojego kolegi, to nie zwracajcie uwagi.
No.
To mi się coś zacięło, lol.
Okej, sorry, się nie ruszałem.
A mi się coś zacięło i nie było widać moich strzałów, a ja zadawałem obrażenia.
Oho. Czekaj, czekaj, trafię.
Na spokojnie.
Jakby, że ty nie trafisz.
Nie no, na spokojnie.
Że nie trafisz. Po prostu tego. Ma mało. No nie, nienawidzę tych ludzi.
Nie! Kurna. Tu? Na dwudziestej randze teraz się dostaje cztery pucharki? To ja nie widział.
A ja zostałem zero.
Wiem, bo później, bo na, od trzydziestej chyba piątej rangi się dostaje właśnie to.
E, może widzowie, e, może robimy pastę do, do, o, pasta do odcinka, widzowie.
E, właśnie, właśnie widzowie, widzowie, mój kanał będzie Brawl Starsowy i challenge'owy w Brawl Starsie. Będziemy robić różne challenge z moim kolegą albo z moimi po prostu znajomymi. Więc no.
Albo znajomymi ze mną, tak po prostu, nie wiadomo. E, no widzowie, u mnie będzie kanałowy, Fortnite'owy, challenge'owy.
Nie wiem. Więc jak lubicie Fortnite'a, to do niego, a jak lubicie Brawl Starsa, to do mnie. Ale i tak polecam obydwa kanały subskrybować.
No.
A wiecie, że kiedyś, a ja kiedyś w jeden dzień dobiłem czterysta pucharków na Shade'zie?
Wiadomo, taka spółka.
Bo kiedyś ja tak dobrze grałem Shade'em, teraz jestem trochę słabszy, ale...
Idziemy?
Nie, nie. Jak będzie dopiero noc strefa, zjadę to wtedy. Jak będziesz mógł, jak będziemy, jak będziesz kogoś widział, to na mnie skocz, ok? Lub na niego po prostu. Edgaj, Edgaj.
Ole,
Nie! Czemu ja tego ulta głupiego nie...
cztery?
Ja głupiego ulta nie użyłem. Jestem taki... Czekaj, ja Bonnie sobie zagrałem.
Może będzie easy winek.
O Jezu. Mój kolega nie ma za dużo... Nie, mój, mój kolega nie ma za dużo postaci, bo to jest jego nowe konto, więc no.
To prawda. Ale na tamtym e, innym telefonie miałem tyle postaci, oj, oj, oj.
A po prostu...
Mnie teraz naprawię, widzowie.
A po prostu... Y, nie chciał po prostu się... Nie chciało mu się po prostu robić tego, żeby cofnąć to konto, żeby mieć na nowo. Dawno wydałem. To było ostatnio niedawno, więc jak na niego, więc jak na to, ile on gra w Brawl Starsa, to on bardzo, bardzo szybko dobił czterdzieści cztery postacie. I to jeszcze trzy legendy. Dobra.
Jest jeszcze kita, widzowie.
który jest bardzo rzadko zdobyć, prawda?
No. Mój kolega ma... Dobra, to nie jest jakoś mega dawno, to było mega dawno, bo mój ko- kuz- y, kolega zrobił te konto, y, dostał nowy telefon, jak był t- sezon Kita. Jak był Kit nowy wtedy, co nie? I po prostu on od tamtego czasu nie grał już na tamtym telefonie i mu się nie chciało po prostu robić zbytnio tego. Ale mniejsza o to. Leon.
No i tak powiedziałem, dobra, skaluję Brawl Stars od nowa. No i tak się zaczęła moja kariera. No i mam taka mam kilka legend, no parę legend.
Uh, let's just hang.
Trzy. No ja pier... ile on zadaje.
Cztery. Zaraz widzowie zobaczę.
Hey, take it easy, bruh.
Nie.
I'll be better next time.
Od siebie. Czekaj, sorry.
Rare.
Tylko zobaczę, ile ja mam legend. Już liczę. To szóstka, raz, dwa, trzy, cztery.
Sorry widzowie, sorry widzo, sorry widzowie, że ja tak, y, że ja tak, no, y, że ja tak ciągle zmieniam postacie, ale no ja na nikim na razie nie wbijam pucharków i po prostu mu pomagam dobić, więc no.
All right for the collection. I'm gonna find you.
Wow, I'm a cat.
Sorry, didn't see you there.
Try to get over it.
I am a creature of the night. Have much fear, Mortis is here.
Ja mam wszystkie.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Tam, mhm. Czekaj. Sześć, sześć, dwanaście mam. Ogólnie legend jest dwanaście.
Liczyłem.
Ogólnie legend jest dwanaście. Ale dawaj tego.
Have much fear, Mortis is here.
Umiesz strzelać szósty. Ale sporo legend mam. Sporo, sorry widzowie, sporo postaci.
Ja ogólnie nie rozumiem.
No i bardziej zależy tylko na kicie.
Ja ogólnie nie rozumiem, jak można nie umieć grać y, Colette. Ja jak widzę w jakiegoś kogoś, kto nie umie grać Colette, to sobie myślę, że on musiał tę Colette odblokować tylko dla beki.
I bring you the gift of darkness.
Żeby
Dash and destroy.
Po co odblokowywać postać, którą, którą nie umiesz grać?
I believe you got pwned.
No. Jakby, że ja umiem wszystkimi postaciami grać.
Gloom and doom!
Ja lubię to, że
No nie, no co ja robię? Ej, nie idź tam, nie idź tam. Ja się możesz spróbować, ale... Poczekaj, jedenaście sekund.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa,
Have much fear. Mortis is here.
czekaj.
Spokojnie, ona mnie nie wie.
On też teraz o mnie nie wie.
Mortally wounded.
Ja nie wiedziałem, że oni tam są.
Dobra, iść dalej, albo
Czekaj tutaj. Widzowie, to będzie te dwie rundki i kończymy.
I bring you the gift of darkness.
Dobra.
I leave you the toned.
No nie, no ile on już ma tyle?
I am a creature of the night.
tylko naładuję ci gadżet, wiesz?
Creature of the night! Dashingly handsome.
No nie no!
I am a creature of the night.
Jest! Dobra. Czekaj, poczekaj, aż ja się odrodzę. Hop. Jeszcze możesz bić ich. Ty masz z nimi łatwą wygraną.
I see.
I bring you the gift of darkness.
Dobra.
My excellence is undeniable.
Mi brakuje ośmiu pucharków do... Sorry, ja ciągle wychodzę.
I bring you the gift of darkness.
Ale... Czekaj, mi coś... Ja coś mam. O, sosy. Przyda się. Zaraz będę miał... Dobra, dawaj go to.
I am a creature of the night.
Melo.
To można kupić pole. Pole.
Ej, dawaj go to.
A.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
O.
Dobra.
Kurde. Tylko ja Ostatnia rundka, widzowie. Ostatnia.
Merry Christmas, Merry Christmas.
I am a creature of the night. Dash and destroy. I believe you can hold.
Ja wiem, ej, ja chłopie wiedziałem, że oni tam będą kampić.
Nie, co się...
How may I help you?
Jakby, że on mi zablokował atakowanie, no i nie byłem wychany.
Gloom and doom. Dash and destroy.
No chłopie nie wie o mnie. Ej, kusi skakać.
I believe you can hold.
Ale nie skocz.
How dare you?
O nie, Edgar.
Widział.
Uciekaj. Uciekaj. Tam jest Edgar, co ma dziewięć.
Nie, nie. Nie, nie masz. Tylko że ja są w strefie, to...
I am a creature of the night.
Nie, niepotrzebnie. Ej, skacz na mnie! Skacz! Skacz na mnie.
Dobra, to na widzowie na tyle.
Mortis, bringer of doom.
Dobra, widzowie, ja kończę.
Nara.
Ja kończę, jutro będzie kolejny odcinek, więc...
Tak, do pa, pa.
Narka.
Już?